Dzień dobry Wam wszystkim. Wiem, że trochę mnie nie było, ale jestem cały czas na naszej grupie, więc jeżeli jeszcze Was nie ma, to zachęcam, zapraszam, zostawię Wam link w komentarzu. Dzisiaj taki zbiorczy filmik z takich rzeczy dla mnie ważnych. Zacznę przede wszystkim od Wiktorii, która zaginęła z siedemnastego na osiemnastego stycznia. Ta dziewczyna, która siedziała na Moście Gdańskim i nikt nie wezwał pomocy. Wczoraj kontaktowałam się z przyjaciółką Wiktorii i napisała mi, że na razie nie ma jeszcze żadnych wieści, więc dalej nie wiemy, co się stało z dwudziestodwuletnią dziewczyną. Tutaj wrzucam Wam informację. Na prośbę rodziców Kingi ponownie udostępniamy wizerunek osoby z tramwaju numeru dwadzieścia w Warszawie z dnia siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Jeżeli jednak ktoś z Państwa rozpoznaje siebie lub kogoś bliskiego na zdjęciu z monitoringu, niezwłocznie prosimy o kontakt. Do tej pory nikt nie zgłosił się z prośbą o nieudostępnianie wizerunku, co sprawia, że pani Ewa, mama Kingi, wciąż żywi nadzieję. Kinga Kozak zaginęła trzynastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku i nadal nie wiadomo, co stało się z tą kobietą. Tutaj są te dwa zdjęcia. Kolejna sprawa, o której Wam opowiem, to jest sprawa z moich okolic. Też myślę, że warta, może nagłośnienia na pewno też, ale warte jest to powiedzenia, opowiedzenia o tym. Być może uchroni to kogoś przed czymś złym. Za chwileczkę przeczytam Wam post, który pojawił się właśnie na jednej z grup takich ym, moich okolicznych. A wiadomo, że takie sprawy, które dzieją się blisko nas, wydaje mi się, przynajmniej ja tak mam, że dwa razy bardziej we mnie uderzają, więc już czytam. Uwaga, ku przestrodze, ważne, dzisiaj, to jest dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Około godziny szesnastej czterdzieści osiem na ulicy Kombatantów, blisko ulicy Złotej Jabłoni, dziecko w wieku dziesięciu lat zostało zaczepione przez mężczyznę w wieku około sześćdziesięciu lat. Według mojej opinii zdecydowanie w złej intencji. Jest to post z Józefosław i Julianów, to są bliskie okolice Piaseczna pod Warszawą. Zgodnie z opisem mężczyzna jadący raczej starym bordowym autem typu sedan zatrzymał się wzdłuż chodnika, proponując podwózkę do domu, następnie zachęcając do przyjazdu do niego w celu obejrzenia piesków i kotków.
Siwy mężczyzna z wąsami w pomarańczowej kurtce, w aucie widać było szklane butelki po piwie. Chłopiec jednoznacznie się nie zgodził, następnie uciekł. Na ulicy nie było ludzi. Po skręcie w ulicę Sybiraków widziała chłopca kobieta idąca z wózkiem i dzieckiem za rękę. Jeśli to czytasz, proszę o kontakt. Post piszę, bo może dziecko kogoś z Państwa miało podobną sytuację. Proszę o kontakt. Resztę czytaj- czytających, posiadających dzieci przestrzegam. Należy takie sytuacje nagłaśniać, a dzieci edukować. Mam nadzieję, że wszelkich zboczeńców i pedofilii jak najszybciej, najszybciej dosięgnie sprawiedliwość. Ja wczoraj wieczorem dostałam tego screena od mojej siostry. Przejrzałam go tak naprawdę już na wpół śpiąc. Dziś dotarł ten screen od mojej koleżanki i stwierdziłam, że warto byłoby to powiedzieć. Ale co jeszcze zauważyłam? Na następnej grupie w innej miejscowości, bo już słuchajcie, w Łazach, to też są bliskie okolice Piaseczna, Janek, Raszyna, tutaj z tej strony. Następna pani pisze tak. Kolejne niebezpieczne zdarzenie związane z zaczepianiem dzieci w Łazach. Uwaga! Dziś po lekcjach po trzynastej jakiś starszy pan dwukrotnie zaczepiał chłopca z mojej klasy i proponował mu cukierki. Potem obserwował z samochodu chłopców, jak stali pod żabką. Uczulcie dzieci, żeby były czujne. I tutaj ja też muszę się dołączyć. Uczulcie dzieci. Serio, rozmawiajcie z dzieciakami na takie tematy, bo jedno dziecko yy, zainteresują pieski i kotki, drugie dziecko zainteresują cukierki, trzecie lalki i możemy tak wymieniać. Jak ktoś chce, znajdzie sposób. Więc siedźmy z tymi dzieciakami i rozmawiajmy, żeby nie rozmawiali z obcymi, żeby nie brali nic od obcych i żeby trzymali się jak najdalej od kogoś, kto chce je podwieźć, kto chce, je, chce im cokolwiek pokazać. Jest to bardzo niebezpieczne. Dawno nie słyszałam o takiej akcji i byłam zszokowana, że akurat w moich okolicach coś takiego się dzieje, tym bardziej, że no, mam dziecko w wieku szkolnym i w pewien sposób jest to przerażające, więc też będę musiała poruszyć ten temat w domu. U mnie jest też o tyle dobra sytuacja, że ja mam kontrolę, w sensie, wiecie, odwożę, przywożę i tak dalej, więc No ale trzeba dmuchać na zimne. Temat, który kochacie, uwielbiacie, czekacie na rozwiązanie tej zagadki. Ja czekam razem z wami i też temat uwielbiam. Uwielbiam człowieka, który gra główną rolę w całym tym spektaklu. No i cóż nam pan Jan mówi teraz? Pan Jan mówi, że pani Agnieszka wyprowadziła się z por... To znaczy tak. Oni się razem wyprowadzili z Poradza do Łobza. Ona w tym Łobzie została, on z powrotem do Poradza wrócił. Czy się rozstali? Nie potwierdza, nie zaprzecza pan Jan w fakcie. Ale co z mężem zaginionej? Od jakiegoś czasu Jan Klimek, mąż zaginionej, mieszkał w wynajętym mieszkaniu w Łobzie z nową partnerką Agnieszką B. Jednak, jak donosi fakt, mężczyzna niedawno wrócił do rodzinnego Poradza i zamieszkał z powrotem w domu swoich rodziców, w którym przed zaginięciem mieszkała Beata Klimek. W rozmowie z dziennikiem podkreślił, że wrócił, aby wesprzeć rodziców. Oni ciężko to wszystko znoszą, ale nie wypowiadają się na temat zaginięcia mojej żony i nie będą wypowiadać się. Wspieramy się nawzajem. Inaczej jest, jak muszę tutaj dojeżdżać, a inaczej, jak jestem cały czas na miejscu. Dlatego zdecydowałem się przeprowadzić, tłumaczył. Nie no tak, no ja rozumiem, rodziców trzeba chronić. Rodzice, starsi ludzie nie wytrzymują może presji. No a żona nie rodzina, nie? Tak samo jak... Aj, dobra.